Witam serdecznie. Nowy projekt na kanale i jaka będzie związana historia z RimWorld Ideology, nowością, która się pojawiła jakiś czas temu. Otóż nie wiem, jak to opowiedzieć, ale po prostu z RimWorld nie miałem zbyt wiele do czynienia, ale postanowiłem nabyć ów tytuł i spróbować swoich sił w napisaniu historii, jak to sobie twórcy, tudzież twórca ładnie określił. To nie jest gra, tylko jest to pisanie historii. W takim razie dużo nie mówiąc, gdyż za dużo nie mogę powiedzieć, gdyż nie bardzo wiem, jak to wszystko się prezentuje. Zagrałem jeden raz, szybko zostałem zgładzony i tak będzie wyglądać ta seria prawdopodobnie. Szybko zostanę zgładzony, a niewątpliwie nie będę ułatwiał sobie zadania i wybiorę pewne rzeczy, które do owego zdarzenia doprowadzą bardzo szybko. Natomiast zacznijmy. Mamy do wyboru tutaj kilka opcji scenariuszy. Klasyczne wrażenia RimWorld, nazwane jest to ładnie rozbitkowie. Stracone plemię by mnie interesowało. Twoje plemię zostało zniszczone przez wielkie, krwawe maszyny zesłane przez bogów. Pięcioro z was dało radę uciec. Teraz czas zbudować nowy dom. Uwaga, ponieważ zaczynacie w biedzie i z małą wiedzą, jest to trudny scenariusz. To jest pierwszy bonus, który chcę sobie spróbować. Zobaczymy, czy podołam. Twoja frakcja będzie frakcją Nowe Plemię. Zaczniesz z postaciami w liczbie 5 do wybrania spośród 8. Na start otrzymujesz srebro, pemikan. Wiem, że srebro to waluta, pemikan to coś do jedzenia, leki ziołowe no to leki, maczuga z drewna jako broń, ikwa jako broń, nóż jako broń, krótki łuk jako broń, oszczepy, losowy zwierzak razy 3. To ładnie. I drewno w ilości sztuk 500. Lecimy więc w takim razie. Gram bez modów, to jest podstawowa wanilia. Wanila, wersja bez niczego. Chcę się nauczyć tej gry też z czasem. Myślę, że jak polegniemy jeden raz, to ja sobie później po prostu jakby poza nagrywaniem utworzę coś ciekawego i będę sobie grał, żeby poznać tą grę. Okej, pisarze to są tacy ludzie, którzy generują nam zdarzenia takie jak ataki piratów, zrzuty surowców czy ataki zwierząt. Jego wybór ma wpływ na twoją kolonię. Ustawienia te może zmienić w każdym momencie. Cassandra jest neutralna, znaczy neutralna, zaczyna, powiedzmy sobie, stopniuje nam problemy, że tak to ładnie określę, no co tutaj dużo gadać. Natomiast Phoebe daje nam dużo czasu pomiędzy katastrofami na zbudowanie kolonii, ale uważaj, na wyższych poziomach trudności może dać popalić jak nikt inny. No i mnie tutaj jednak interesuje losowe randy, random randy, czy jak to ładnie było w amerykańskiej, murzyńskiej wersji. Randy nie ma zasad, będzie tworzył losowe wydarzenia i nie obchodzi go to, czy będzie to historia o triumfie, czy o totalnej beznadziei. Jest mu wszystko jedno.
Uwaga, biorąc pod uwagę, że Randy jest naprawdę losowy, może często dawać wydarzenia o znacznie zbyt wysokim poziomie trudności. Przyczynia się do wysokiego <laughs> dramatu i nieuniknionych poświęceń. I to mi się podoba, dlatego tak jak wspomniałem, tutaj będzie kolejny krok ku mojemu zniszczeniu. Ta seria raczej nie będzie długa, ale spróbuję swoich sił tak jak jest. I tutaj jeszcze, żeby było śmieszniej, wrzucimy sobie poziom krew i pył. Będzie to brutalne przetrwanie, survival, wielkie wyzwania. Nasi ludzie będą się raz cieszyć, a raz będą kopać groby dla swoich przyjaciół. No i będzie to niewątpliwie krótka seria, mówiąc wprost. Ale bądźmy dobrej myśli cały czas. I tryb zobowiązania, tak żebyśmy mogli mieć tylko jeden zapis, co bym nie kombinował. Dobrze, to by było na tyle stworzenia podstaw. Co się tyczy świata, na pewno chciałbym sobie zrobić tak, że wrzuciłbym sobie troszeczkę więcej populacji na mapie. Tutaj niech wszystko zostanie. Wrzucę sobie 50% mapę. Co się tyczy ziarna Scimitar, to mamy do czynienia z takim troszeczkę jakby mieczem. Niech będzie Scimitar, podoba mi się, albo po prostu porażka. Niech tak będzie nazwane nasze ziarno. Porażka w niedalekiej przyszłości. To nie ma chyba większego znaczenia, czy ma to tyle cyferek, czy mniej, czy więcej. Co się tyczy frakcji, dorzucę sobie kanibalów. Dorzucę sobie kolejnych kanibalów. Tutaj są jacyś piraci kanibale, a tutaj są jacyś kanibale, którzy tworzyli swoją taką tribę, to są społeczność. No i dorzucę sobie społeczność nudystów jeszcze, czemu nie? Mamy tutaj insekty i mamy tutaj gniazdo mechanoidów. No tutaj naprawdę wiele rzeczy nie widziałem, właściwie nie widziałem nic z tej gry. <clears throat> Dobra, generowanie świata. Mam nadzieję, że seria zostaw kciuk w górę, jeżeli chcesz być na bieżąco z tym, jak i z innymi seriami, jak wspomniałem. Będzie się tutaj sporo działo. No dobra, planeta jest jaka jest. Sporo, sporo widzę, mamy tutaj faktycznie różnych frakcji, frakcyjek i tak dalej. Wylosujmy sobie miejsce. Tutaj sobie to poniekąd troszeczkę ułatwię, bo chciałbym rozpocząć tak, jak trening nakazuje, czyli właśnie w lesie umiarkowanym. Dodatkowo, żeby były jakieś góry w międzyczasie. Chciałbym, żeby również były jakieś jaskinie. Jest ok, las umiarkowany, średnia częstotliwość chorób, jak tutaj średnia temperatura od 5 do 30 stopni. Bardzo dobrze. Możemy sobie wypasać zwierzątka.
Może sobie jeszcze zróbmy taki myk, że podniosę sobie wielkość mapy o kilka pól w jedną i w drugą stronę. Będzie ciekawiej. I zobaczmy, co dalej. Możemy tutaj, to jest właśnie ostatni dodatek. Jakoś niespecjalnie mnie to wzrusza, bo nie grałem w podstawową część ani w dodatek, który był przed tym dodatkiem. Więc ciężko mi tutaj cokolwiek powiedzieć, coś, co zostało dodane. W każdym bądź danym razie dodajmy sobie ideologię. Wybierz sobie symbol. Nie ma to jakiegoś wielkiego wpływu na grę. Dobrze, w takim razie pójdźmy sobie w kierunku wierzą w prawdziwych bogów. No dobrze, weźmy sobie w takim razie archistów. I teraz tutaj możemy sobie wybrać coś takiego jak memy. Wybierz 1 do 4 memów. Będzie to jakby fundament naszej ideologii, idei w naszej ideologii. Niektórych nie możemy mieszać. Jest tutaj tego dość sporo. Mamy podzielone to na trzy takie jakby grupy, które mają mniejszy bądź większy wpływ na rozgrywkę. W takim razie może zacznijmy od tego, co ma największy wpływ. I pomyślałem sobie, że nasi bohaterowie, nasi rozbitkowie, nasi koloniści, widząc to, co się stało, chcieliby raczej przestać widzieć to, co się dzieje wokół nich i dlatego poszedłbym w oślepianie naszych kolonistów. Będą tutaj mieli specjalne rytuały do odczynienia, które spowodują to, że nie widząc będą jakby silniejsi duchem, jak i ciałem, co dziwne. Tak sobie to twórca wymyślił i właśnie w to pójdziemy, a tłumaczę to tak, jak wspomniałem. Zresztą przyjdziemy do momentu, jak będziemy grali, tam będzie czas na to, żeby to opowiadać. Czy chcę coś więcej? Oprócz tego, że nasi bohaterowie nie chcą widzieć tego, co się stało, to jeszcze chcą żyć pełnią życia, high life, także będziemy tutaj sobie mogli używać różnego typu narkotyków. Będziemy tutaj w stanie tworzyć rytuały wielkich blantów i tak dalej. Zobaczymy, jak to się nam przeniesie. Tutaj chciałbym sobie wrzucić, powiedzmy, Guilty. A niech będzie. Wrzucimy sobie coś takiego jak Guilty. I tak będzie przedstawiać się nasza ideologia. Czyli będziemy chcieli, aby nasi bohaterowie wewnętrznie wierzyli w to, że nie widzą, ale nie widzą. Będą coś tam sobie ładować w palnik i dodatkowo będą posiadali umiejętność Guilty. Czym jest Guilty? Jakoś kojarzę, była taka gra swego czasu.
Aha, że są winni. Że są winni tego, co się stało. To nie dość, że nie chcą widzieć tego, co się stało z ich jakby wcześniejszym społeczeństwem i chcą od tego wszystkiego jakby zapomnieć i uciec, czyli będą wydobywać sobie oczy, żeby nie widzieć tego, co się dzieje na bieżąco, to będą jeszcze ładować coś w palnik i będą winni temu, że to wszystko się stało. Masło maślane, lecimy dalej. Podsumowanie. Możemy sobie tutaj jeszcze dodać nazwę doktryny naszej. Niech to będzie tak nazwana, jak jest, nie będę tutaj nic zmieniał. Mogę sobie natomiast wrzucić jakiś znaczek. Chciałbym, żeby to wszystko było czarne, gdyż tak będą widzieć nasi bohaterowie, czyli nie będą widzieć. I chciałbym, żeby tutaj było cokolwiek właściwie, więc niech będzie to, co jest. Tyle żeśmy mieli ustawiania. Tutaj te wszystkie <clears throat> wybory, które podjęliśmy, mają wpływ na to, co będziemy mogli robić. Mamy tutaj rolę medyków, mamy tutaj liderów, mamy tutaj specjalistów od roślin, mamy tutaj klientów, którzy będą takimi troszeczkę jakby kapłanami. Możemy robić rytuały różnego typu, oślepiania, jarania ogólnie. Będziemy mieli drum party, czyli jakieś bębnowe uroczystości, bębnowe party po prostu. Lecimy. Kolejna sprawa bardzo istotna, wybór naszych kolonistów. Nie chciałbym sobie tutaj za bardzo ułatwiać, ale nie chciałbym też sobie za bardzo utrudniać. Tam już sobie utrudniłem wcześniej, więc poszukajmy tych kolonistów w miarę rozsądnych. Nie będę tutaj szukał tego oczywiście zbyt długo, bo nie chciałbym przedłużać. Natomiast tu mamy jakiegoś klienta, który wydaje być się całkiem spoko. Posiada coś takiego jak szybki palec, czyli będzie ładnie strzelać. Kanibalizm. No cóż, będzie jadł ludzkie mięso. I naturalizm. Czyli nie lubi ludzi, którzy będą sobie coś tam wszczepiać. O tych bohaterach jeszcze poczytamy sobie później. Tu mamy uprawę, sztukę, strzelectwo i walka wręcz, zapalenie, walka wręcz. Okej. No to też wydaje być się całkiem sympatyczna postać, chociaż może niekoniecznie. Górnictwo, gotowanie zwierzęce i rzemieślnictwo niech zostanie. Tu mamy kolejnego bohatera, który jest bohaterkiem w sumie. Nie, bohater. Który może sobie coś tam gotować, raczej byśmy nie chcieli. Interesowałoby nas teraz... Dobra, ten ma troszeczkę po trochu wszystkiego, więc niech sobie zostanie.
Musimy pomyśleć nad czymś takim jak medyk konkretnie. Tutaj mamy jakiegoś człowieka, który jest zapalonym medykiem. Uprawa, jakieś gotowanie i walka wręcz. Okej, niech zostanie. No i warto byłoby się zastanowić również nad bohaterem, który posiadałby jakieś cechy społeczne i intelektualne. Tu mamy takiego zawodnika, jest niezdolny do głupiej pracy, czyli nie będzie mógł być tragarzem ani sprzątaczem. 83 lata ma całkiem sporo, był śmieciarzem, później rzeźnikiem w dorosłości, okej. Nie ma tutaj, jak zostało to ładnie w treningu opisane, że nie ma tutaj idealnej postaci, każda ma swoje plusy i minusy. Tu mamy jakąś demencję w mózgu, słaby tułów. Tu jest taki super medyk, gotowanie i uprawa. Dobrze, intelektualnie będziemy troszeczkę cofnięci, ale nie ma co się dziwić, nasi ludzie tacy już są. W takim razie przejdźmy sobie do mapy i zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Przypominam po raz kolejny, nie jestem jakimś wielkim znawcą RimWorld. Nie grałem w tą grę zbyt wiele czasu. Chcę po prostu zobaczyć, jak będzie Randy Random wrzucał na nas spotkania, ataki i tak dalej, i tak dalej. Chciałbym zobaczyć, jak ta kolonia po prostu rodzi się i umiera. Taki jestem. Bogowie byli bardzo rozgniewani. Krwawe maszyny przybyły nocą, zmiotły twoją osadę, zarzynając lód i paląc go piekielnym ogniem. Tylko wam udało się uciec. Teraz, po wycieńczającej wędrówce bez przyjaciół w pobliżu, do których moglibyśmy się zwrócić, musimy zbudować nowy dom w dziczy, tak jak zrobili to nasi przodkowie. I oto my. Rzućmy okiem, co ciekawego nam tutaj się wylosowało. Mamy coś takiego jak szczur. Nie, to nie jest nasz. Mamy coś takiego jak warg. Wargi podobno są spoko na początek. Mamy pieska, który też jest spoko na początek. Mieliśmy mieć trzech bohaterów. Aha, jest jakaś małpa. No małpa raczej nie jest jakąś super opcją. Będziemy mogli ją w sumie nauczyć ataku, ale nie jest to jakaś okej opcja. Dobra, co mamy ciekawego na mapie? No całkiem spoko mapa, jest dość spora, to mi się podoba. Mamy tutaj jakieś grzyby, mamy tutaj jakieś mega pająki. Tu proszę bardzo, kolejna jaskinia. Całkiem ciekawe miejsce się wylosowało. Moglibyśmy się tutaj rozłożyć. Tutaj generalnie się później w przyszłości obudować. Tu nawet postawiać tysiące pułapek, jak przeciwnicy będą szli z tej strony. A będą szli, bo to jest jedyne będzie nasze... Ależ fajna mapa. Dobra.
Tu mamy jakieś ciekawe rzeczy. Ogrodzenie antyczne. Gdzie byśmy chcieli rozpocząć na dzień dobry? A strzelmy się może tutaj. To będzie początek zalążek naszej kolonii. Tam wrzucimy właśnie sobie pierwsze budowle i obszary. Zacznijmy od składowiska. Składowisko sobie pykniemy tutaj. Niezbyt wielkie na początek, nie mamy tych przedmiotów zbyt wiele. Pozbierajmy pemikan, czyli jedzonko, drewno, czyli drewno, budulec. Możemy już puścić naszych bohaterów. Zaraz im rozdamy broń. Myśliwi nie mają broni, nie mamy łóżek. Na razie wszystko poprzenosimy. Nóż z jadeitu. Dobra, nasi bohaterowie już zaczynają cokolwiek tworzyć, czyli początki zawsze są takie same. Wybieramy sobie miejsce na bazę. Znosimy tam nasze początkowe elementy. Nasi ludzie troszeczkę przybici. Zobaczmy sobie właśnie naszych ludzi przede wszystkim. Niejaki Skuno. Jak widzimy, strzelectwo ok, uprawa bardzo dobra. Szybki palic, kanibalizm, szybki palic. <laughs> Głucha psychika, no niedługo będzie też ślepa psychika. I zazdrość, ok. Przerażający oddech, cały czas ciężko oddycha i ciągle się poci. Ludzie uważają to za przerażające. No cóż, tak bywa czasami. Jak ze zdrowiem sytuacja? Tutaj mamy niedożywienie, tu mamy niedożywienie, tu mamy jakąś bliznę. Blizna od rany kutej, blizna od ugryzienia, dobra. Sangwinizm, czyli jest wiecznie podniecony, szybki palec, kolejny dobry strzelec. Tutaj nie lubi mężczyzn oraz im nie ufa. Mizoandryzm, uprzejmość, ok, odporność. No, całkiem sympatyczne postaci. Rozpocznijmy budowę naszego przyczółku, ewentualnie przyczółka. W takim razie bierzemy sobie ścianę. Ja tutaj od razu poszedłbym w takim kierunku, że pyknąłbym sobie tak, aby stworzyć coś takiego. Tak, to będzie dobre. Czy wystarczy nam na wszystko drewna? Pewnie nie. Jak stoimy z pracą? Lekarzy mamy dwóch, to dobrze, niech będzie dwóch lekarzy, to nie zaszkodzi. Strażnik. Wiem, że tutaj można to jakoś ustawiać w ten sposób. Może najpierw zróbmy sobie, żeby wszyscy byli strażnikami, wszyscy byli pacjentami. Oczywiście lekarze niech działają. Który z was jest lepszy? Ty masz 8 na 20, a ty masz 12 na 20, czyli ty będziesz jakby pierwszy, a ty będziesz jakby drugi. Chociaż niech Obydwoje mają na poziomie pierwszym. Od razu jakieś niebezpieczeństwo starożytne, kiedy Rogocoamancan zbliża się do starożytnej ściany, czuje narastający niepokój. Nie wie dlaczego, ale podejrzewa, że wewnątrz tej pradawnej budowli może kryć się wielkie niebezpieczeństwo. To znaczy gdzie? Aha, tutaj. Okej. No dobrze, to będzie taki bonusik. Odpoczynek również dam wam na 1. Asystentom również. Chociaż tutaj nie będę już więcej zmieniał, bo wiem, że tutaj jak się źle pozmienia, to ci koloniści faktycznie zaczynają wykonywać te polecenia zgodnie z tymi cyferkami, a jak się człowiek zakręci z niewiedzą, to można później troszeczkę przyblokować kolonię. Zostawiam tak jak jest. Mamy dwóch górników, czterech rolników. Fajnie byłoby jeszcze kogoś wrzucić do budowy. Nawet tych dwóch myśliwych też byśmy sobie mogli utworzyć więcej. Weźmy sobie tutaj wycięcie drzewek. Jak wspomniałem, będę powtarzał to przez cały czas trwania tej serii. Nie jestem specjalistą. Chciałem po prostu pokazać swoją klęskę i porażkę, napisać krótki scenariusz życia kolonistów, którzy zgładzeni przez potwory uciekli, przez maszyny, przez bogów. Tak przynajmniej myślą. No i nasza ideologia będzie taka, że po prostu podczas tej ucieczki trochę im się w baniach poprzewracało i będą dążyć do pewnego rodzaju, no cóż, pewnego rodzaju oczyszczenia się zewnętrznie, jak i wewnętrznie i wytłumaczenia sobie tego w taki, a nie w inny sposób. Warto by się było również zastanowić nad tym, czy nie postawić jakichś pól uprawnych. Nie mamy tutaj dobrej gleby zbyt wiele. Właściwie powiedzmy sobie wprost, że w ogóle nie mamy. Tu mamy tylko, aha, to jest błoto, okej, tu jest jakaś bogata gleba, ale to jest zbyt daleko. Dobrze, pytanie brzmi, czy nasi koloniści są w stanie wybudować tutaj dach. To jest dość istotne. Od razu postawmy łóżeczka. No nie, widzę, że tutaj chyba problem z dachem będzie dość istotny. W takim razie, aby dach mógł powstać, możemy spróbować wymusić to na naszych bohaterach. Robiąc to w ten sposób. Pytanie brzmi, czy to powstanie, czy nie. Zobaczymy. Cyk.
Tworzą, ale tam, gdzie nie uda im się utworzyć, postawimy po prostu filar. Tutaj faktycznie ta odległość jest dość spora. Sporo miejsca sobie stworzyliśmy na początek na domek. Twórzmy sobie dodatkowo coś takiego jak pochodnia. Pochodnia będzie przy wejściu i skrajnie z drugiej strony. I niewątpliwie warto byłoby również uderzyć w coś takiego jak ognisko, które postawimy sobie tutaj. Dodatkowo weźmy sobie miejsce rzeźnicze i miejsce rzemieślnicze. Dobrze wybrałem? Bardzo dobrze, czyli dwa razy to samo, więc jedno rozbierzmy. Pyk. OK. Tutaj widzę, całe nasze składowisko zostało praktycznie zapełnione. Dobra. Co byśmy chcieli zrobić dalej? Jesteśmy przygotowani na to, że mamy dach nad głową. To jest istotne. To jest istotny element. Nasze zwierzaki łażą, kręcą się i ciekają. Mamy 20 lekarstw, to jest ok. Mamy również sporo tego drzewa się nazbierało. W takim razie pójdźmy w kierunku... Może zbierzmy sobie tutaj korzeń leczniczy. Wcale bym się nie obraził, jakbyśmy na coś zapolowali. Warto się przyjrzeć, jak tutaj sytuacja wygląda z naszymi myśliwymi. Myśliwym tutaj został Armadillo. Jak ty stoisz ze strzelectwem, masz tylko dwa punkciki raptem. Ja bym tutaj poszedł w inną stronę. Skuno. Tak, Skuno jest całkiem niezłym strzelcem, więc jemu damy krótki łuk i zrobimy z niego myśliwego. Czy potrzebujemy dwóch kucharzy? Na razie na pewno nie. W takim razie zdejmijmy z Orange funkcję kucharza. Szeref ma zapał, ale jest strasznie cienkim strzelcem. Nie mamy tutaj specjalnie dobrych strzelców więcej. Spróbujmy zapolować na owe stworzenie. Nasi bohaterowie, jeżeli zaczynają sprzątać, to znaczy, że nie mają co robić. I wyrusza nas nasz łowca. Bardzo dobre strzały. Widać, że chłopak się do tego przykłada. Będą z siebie jeszcze dobrzy ludzie.
Miejsce rzeźnicze. Co byśmy chcieli? Na pewno chcemy oprawiać stworzenie bez końca, bez końca. Cały czas wszystko, co upolujemy, powinno iść w kierunku stołu. Chcemy również tworzyć pożywienie, więc dodajmy tutaj zlecenie i prosty posiłek rób do uzyskania powiedzmy sobie 15 sztuk. Czy udało ci się upolować? Chyba niekoniecznie. Ale walczy, walczy. Nie wiem, czy nie dać tego faktycznie łebka drugiego, który ma zapał. Więc dajmy tutaj szref. Będziesz <clears throat> drugim myśliwym. Ile tutaj nam się zwierzaków nazbierało w ogóle. Tego królika by ktoś mógł upolować również. Byłoby bardzo sympatycznie. Zawsze mięsko się przyda. Mamy tutaj kolejne korzenie lecznicze. Zbierzmy sobie plony. Gdzie jest nasz bohater? Ach, nasz bohater cały czas poluje. Gdzie jest ten? Kozica to jest, okej. Zatrzymała twoją strzałę, coś takiego jak krzewy jagód. No, widać, że się starałeś. Czy trafiłeś przynajmniej raz? Blizna od rany kłutej lewe oko. Ojej, rozcięcie. Trafił dwukrotnie. No teraz będą z ciebie ludzie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze byś tutaj pokazał swoje umiejętności strzeleckie. Ciało i w serce. Śmierć za 4 godziny. Ci bohaterowie, widzę, sobie lubią chodzić po jaskiniach. Dobrze, że tutaj akurat nikogo nie ma. Co mamy tutaj? Antyczne łóżko. Jak sobie zamiałczał. Dobra, na pewno chcielibyśmy również rozwijać umiejętności naszych zwierzaków, żeby nie popadały w jakieś zdziczenia. To mamy, to mamy, to mamy, ok. Czyli nasza, jeszcze tutaj postawmy sobie, nasza siedziba wydaje być się całkiem obszerna, jak i całkiem sympatyczna na dzień dobry. Jest naprawdę dobrze. Gdzieś tutaj było coś takiego, kolumna, ok. Postawmy sobie tutaj kolumnę. Pyk. Gdyż jak widać nie jest to zadaszone. I warto by się było również rozejrzeć za nauką. Postawmy sobie stół. Nie mamy już drzewa?
Jak to się stało? Postawmy sobie stół, postawmy sobie przy stole stołek. Czy ten stołek ma znaczenie, jak go postawimy? Ma on jakiś swój przód lub tył? Chyba nie, chociaż może ma, zaraz zobaczymy. Nie no, coś tam się przestawia. Wydaje mi się, że w tą stronę będzie dobrze. Będzie lepiej niż poprzednio. Okej, nasi bohaterowie walczą. Jeszcze rozdajmy na koniec tego krótkiego, ale treściwego odcinka wejściowego broń do końca naszym bohaterom. Czyli ty coś nosisz, nic nie nosisz. A w czym jesteś? Nie no, ty jesteś... Gdzieś tu powinno być, jaki mamy sprzęt. Aha, mamy krótki łuk, okej. Też masz krótki łuk. Ty nie masz nic. Masa pemikanu na czarną godzinę zabrana. No i ma to swój sens. Pierwsza noc zaczyna się. To będzie dobry moment właśnie na to, aby zakończyć ten odcinek. Jeszcze tylko chciałem naszym bohaterom walka wręcz 3, walka wręcz 9, więc ty dostaniesz coś takiego jak pała. Walka wręcz 2. No tutaj nie ma większego znaczenia, aczkolwiek ty masz zapał, więc dostaniesz nóż, a orange dostanie. Tutaj chyba obydwie z tych broni są broniami miotanymi, jeżeli dobrze pamiętam. Czy jest to tutaj jakoś określone? Oszczepy, no oszczepami się raczej rzuca. To nie brzmi, czy jest to tutaj jakoś ładnie określone? Chyba niekoniecznie. W takim razie. A ikwa? Czy ikwa też jest jakimś przedmiotem, którym się rzuca? Szybkość psucia, obrażenia na sekundę, penetracja. To jest cała masa statystyk. Naprawdę trzeba się temu wszystkiemu dobrze przyjrzeć. No będę się uczył. Bardzo mi się będzie seria na pewno podobać. Mam nadzieję, że przetrwamy jak najdłużej. Na razie nasi bohaterowie się kimnęli. Tymczasem dziękuję za wspólnie spędzone chwile. Jeżeli chcesz być na bieżąco, jeżeli chcesz mi dać jakieś wskazówki, nie krępuj się, komentarze są dla was. Ja staram się na wszystkie komentarze odpowiadać z małym bonusem. Jeżeli chcesz być na bieżąco z seriami tą, jak i innymi, oczywiście zasubskrybuj kanał, zostaw kciuk w górę lub w dół. Tymczasem dziękuję za wspólnie spędzone chwile i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku z RimWorld Ideology. Będziemy się rozwijać, będziemy się rodzić i umierać. Trzymaj się ciepło. Na razie, cześć.